Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Cieszę się bardzo, że w ten kolejny tydzień możemy wkroczyć wspólnie i na rozpoczęcie właśnie tego nowego tygodnia chciałbym poprosić, abyśmy przeczytali i rozważyli wspólnie fragment z Listu do Hebrajczyków. Jest to rozdział pierwszy i tam werset piąty. Do którego bowiem z aniołów powiedział kiedykolwiek: Tyś jest synem moim, jam cię dzisiaj zrodził. I znowu, ja mu będę ojcem, a on mi będzie synem. Jest to bardzo problematyczny fragment dla niektórych, z tego względu, że nie wszyscy akceptują boskość Jezusa Chrystusa. I jest to jeden z flagowych fragmentów, który mówi o tym, że Jezus został zrodzony. Takie wrażenie można odnieść, kiedy się go przeczyta. Zwłaszcza, że tutaj nawet bezpośrednio jest użyte słowo zrodził, prawda? Bóg zwraca się do Chrystusa: Tyś jest moim synem, jam cię dzisiaj zrodził. Więc wypisz, wymaluj, jest powiedziane o tym, że Jezus jest mniejszy, że miał swój początek. Dla tych wszystkich, których interesują takie tematy, chciałbym polecić dwa wykłady z serii Dylematy współczesnego chrześcijaństwa. Jest to pierwszy i drugi wykład, który mówi o tym, kim jest Jezus Chrystus w Starym Testamencie i kim jest Jezus Chrystus w Nowym Testamencie. Myślę, że to będzie dobre uzupełnienie tego, o czym dzisiaj będziemy mówili. Natomiast chciałbym wyjaśnić właśnie ten fragment, dlatego że w momencie, w którym go staramy się zrozumieć, odnosząc to do naszych czasów, do dwudziestego pierwszego wieku i do tego, co dla nas dzisiaj, współczesnych ludzi, oznacza słowo zrodzić, wtedy faktycznie nastręcza to pełno problemów. Dlatego, że zrodzić to jest inaczej spłodzić, tak? Dać życie, począć. I tutaj Bóg wyraźnie mówi, tak parafrazując, tak? Na, na, na pierwszy rzut oka, mówi: jesteś moim synem, ja ciebie, ja ciebie stworzyłem, ja dałem ci początek. I dalej jest powiedziane: ja jestem twoim ojcem, ty jesteś moim synem. Więc syn jest zawsze kimś mniejszym od ojca, kimś, kto jest słabszy od niego, kimś, kto musi się uczyć od niego. Czy tutaj akurat ten fragment o tym mówi?
Ja jestem zwolennikiem osobiście tego, żeby Pismo Święte wykorzystywać do tego, żeby samo siebie tłumaczyło. I Biblia zresztą wyraźnie to nakazuje, między innymi w Księdze Izajasza trzydzieści cztery szesnaście jest powiedziane: badajcie Pismo Pana i czytajcie, żadnej w nim rzeczy nie brak, żadna z nich nie pozostaje bez drugiej, gdyż usta Pana to nakazały, Jego duch je zgromadził. To jest bardzo ważna zasada. W badaniu i czytaniu Pisma, do czego sam Bóg nas zachęca ustami proroka Izajasza, powinniśmy się kierować zasadą, którą, która jest ukazana właśnie w tym fragmencie, którą sam Bóg podaje, że żadna z rzeczy, która jest w Biblii, nie pozostaje jedna bez drugiej. Więc powinniśmy stosować zasadę kontekstu i pozwolić, aby Słowo Boże samo siebie wyjaśniało. Więc zwróćmy uwagę, jak to jest wyjaśnione przez apostołów. Dlatego, że to jest cytat z Psalmu drugiego, który jest psalmem mesjanistycznym, psalmem królewskim, opisującym właśnie Mesjasza. I apostoł Paweł właśnie w czasie jednego ze swoich wystąpień posłużył się właśnie tym fragmentem i w kapitalny sposób go wyjaśnił. W trzynastym rozdziale Dziejów Apostolskich, w wersetach trzydziestym drugim i trzydziestym trzecim mamy właśnie jak na tacy wyłożone. Co to znaczy? Jak należy zinterpretować ten fragment? Więc czytam trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci werset trzynastego rozdziału Dziejów Apostolskich. I my zwiastujemy wam dobrą nowinę. Tę obietnicę, którą dał ojcom, wypełnił teraz Bóg dzieciom ich przez wzbudzenie nam Jezusa, jak to napisano w psalmie drugim: Synem moim jesteś, dzisiaj cię zrodziłem. Więc jest wyraźnie tutaj wyjaśnione, że chodzi o zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Jezus, gdybyśmy sięgnęli do dziesiątego rozdziału Ewangelii Jana, powiedział wyraźnie: ja mam moc oddać moje życie i mam moc znowu je odzyskać. Więc Jezus mógł sam zmartwychwstać. Mógł nawet w chwili, w której skonał na krzyżu i kiedy powiedział, wykonało się i stwierdzono jego zgon, no przecież ofiara się dokonała, wszystko fajnie, pięknie. Mógł sobie potem wstać, zejść z krzyża, powiedzieć, zrobiłem swoje.
Ale Jezus tak nie uczynił. Dlaczego? Dlatego, że będąc tutaj na ziemi jako człowiek, tak jak czytamy w Hebrajczyków dwa dziewięć, został uczyniony na krótko mniejszym od aniołów, czyli człowiekiem. I jako taki nie polegał na sobie, na swojej mocy, na swojej sile, ale był w pełni zależny od Ojca. Tak jak my nie możemy się sami z martwych wzbudzić. Jezus w nasze miejsce musiał doświadczyć pewnych rzeczy. On w Biblii jest nazwany tym drugim Adamem. Tam, gdzie Adam pierwszy upadł, tam Chrystus jako nowy reprezentant ludzkości musiał odnieść zwycięstwo i musiał w nasze miejsce doświadczyć pewnych rzeczy. Więc z racji tego, że człowiek nie jest w stanie sam się z martwych wzbudzić, Jezus też nie, nie dokonał tego, chociaż mógł, bo sam się przyznał do tego, sam powiedział, że ma taką moc. Nie dokonał tego, ale pozwolił swojemu Ojcu, żeby go z martwych wzbudził. I w tym sensie Bóg dał Chrystusowi życie, powołał go znowu do życia. I to jest w tym obrazowym sensie powiedziane właśnie: jesteś moim synem, dzisiaj cię zrodziłem. To jest coś fantastycznego, dlatego że dzięki temu, że Chrystus zmartwychwstał i w miejsce ludzkości, jako reprezentant ludzkości doznał usynowienia, z tego względu my, wierzący, każdy z nas ma prawo dzięki Niemu stać się dzieckiem Bożym, być uznanym za dziecko Boże i mieć prawo i pewność zmartwychwstania. Piętnasty rozdział pierwszego listu do Koryntian mówi o tym, że jeżeli Chrystus nie zostałby wzbudzony, to i zmartwychwstania sprawiedliwych nie będzie. Wszyscy, którzy umarli w Chrystusie, są skazani na śmierć. I nasza wiara cała chrześcijańska, to co wierzymy, jest nic nie warte. Można to wyrzucić do śmieci. Jeżeli nie było zmartwychwstania Jezusa, jeżeli On tego faktycznie nie doświadczył, jeżeli to jest tylko mit, ale jeżeli Chrystus został zmartwychwzbudzony, to jest pierwiastkiem tych, którzy zasnęli. Jest gwarancją ich zmartwychwstania w dniu ostatecznym.
Jezus też w Ewangelii Jana w jedenastym rozdziale, gdzie jest historia o Łazarzu, którego Jezus wzbudził. Zanim tego dokonał, powiedział Marcie, mówi: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, nawet jeżeli umrze, będzie żył. I ten fragment właśnie o tym mówi. Mamy potężnego Zbawiciela, tego, którego ofiara została przyjęta przez Ojca i w spektakularny sposób potwierdzona poprzez wzbudzenie Go z martwych. Gdyby coś było nie tak z ofiarą Jezusa, Chrystus zginąłby na wieki, a nasze zbawienie byłoby utracone na zawsze. Bylibyśmy wszyscy w swoich grzechach i bylibyśmy skazani na wieczną śmierć, na wieczne potępienie. Fakt, że Jezus został wzbudzony z martwych, świadczy o tym, że Jego ofiara jest doskonała, jest zupełna, nic nie można do niej dodać. I dlatego list do Hebrajczyków mówi, że jedną ofiarą uczynił na zawsze doskonałymi tych, którzy są uświęceni. Jedną ofiarą, więcej nie trzeba. Przepiękne treści, wspaniałe poselstwo. I niech świadomość właśnie tego, co dokonał dla nas Chrystus i ten fakt, że On jest żywym Zbawicielem, nie jakąś figurą, jakimś bożkiem, nie jakimś wspomnieniem, legendą, ale żywym Zbawicielem, który wstawia się za nami. Niech to dodaje nam siły w dzisiejszym dniu. Niech tchnie w nasze serca nadzieję, otuchę, siłę do tego, abyśmy byli w stanie sprostać kolejnym życiowym wyzwaniom. Skoro Jezus odniósł tak wielkie zwycięstwo dla nas, zechciejmy również i my w Jego mocy odnosić zwycięstwa dla Niego. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy Ci podziękować za ten cudowny fragment mówiący o Twojej potędze, o Twoim zwycięstwie nad śmiercią, o Twoim całkowitym panowaniem nad wszystkim. I dziękujemy, Panie, za to, że był taki moment w historii ludzkości, kiedy Jezus pojawił się tutaj na tej ziemi, żył życiem zwykłego człowieka, poniósł męczeńską śmierć, a Ty przyznałeś się do Jego ofiary, zmartwychwzbudziłeś Go, aby pokazać nam, że tak bardzo nas kochasz, że przyjąłeś ofiarę za nas złożoną, jako gwarancję przebaczenia, i jako zapewnienie o tym, że jesteś gotów również i nas z martwych wzbudzić w dniu sądu. Coś fantastycznego, Panie. To jest tak niesamowite, że Ty tak mocno kochasz nas niegodnych. Daj Boże, aby to nas podniosło w dzisiejszym dniu, aby nadało naszemu życiu wartość, aby dodało energii do życia, do służby, do stawiania czoła wyzwaniom. Wierzę, Panie, że te słowa o zmartwychwstaniu odnoszą się nie tylko do zmartwychwstania naszego ciała, ale również zmartwychwstania naszego ducha. Czasami możemy być martwi duchowo, Panie, ale Ty również masz moc zmartwychwzbudzenia z, z tej śmierci duchowej. I proszę, Panie, abyś tą świadomość również zaszczepił w nasze serca, byśmy wiedzieli, że nie ma takiego stanu, z którego nie potrafiłbyś nas wyrwać. Nie pozwól, Panie, aby kiedykolwiek świadomość naszych grzechów i upadków przysłoniła nam Twoją potęgę i moc, bo Ty możesz uczynić wszystko nowym, już tutaj i teraz. I za to Ci bardzo dziękujemy w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za kolejny czas, który spędziliśmy wspólnie. Sami przyznacie, że fantastyczny fragment dzisiaj mogliśmy przestudiować. Mam nadzieję, że również i Wam się to przydało i podniosło Was trochę na duchu. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do lajkowania, komentowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.